Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj nie jesteśmy w kuchni. Wyszliśmy stamtąd, jest piękna pogoda, więc nie ma co siedzieć w domu. Jesteśmy na polu do paintballa, ponieważ przychodzą pierwsi goście i dzisiaj będziemy się świetnie bawić. Trzy, dwa, jeden. Dobra, przerwa!
A ja w plecy stałem, ja patrzę, ja strzelam do was i nagle zostaję od pleców. Jeszcze stałem, co, szczur biegł w drugą stronę.
Ja patrzę, Przemek jest, zanim jest biały, jestem ja, nie? I nagle Przemek, a, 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 a biały się cieszy, no.
Dobra, koniec! No dobra, pogoda dopisała, goście zadowoleni. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, hej!